Mylnie rozumując, bezbożni mówili sobie: zróbmy zasadzkę na sprawiedliwego, bo nam niewygodny. Sprzeciwia się naszemu działaniu, zarzuca nam przekraczanie prawa, wypomina nam przekraczanie naszych zasad karności, głosi, że zna Boga, zwie siebie dzieckiem pańskim. Jest potępieniem naszych zamysłów, sam widok jego jest dla nas przykry, bo życie jego niepodobne do innych i drogi jego odmienne. Uznał nas za coś fałszywego i stroni od dróg naszych jak od nieczystości. Kres sprawiedliwych ogłasza za szczęśliwy i chełpi się Bogiem jako Ojcem. Zobaczmy, czy prawdziwe są jego słowa. Wybadajmy, co będzie przy jego zgonie. Bo jeżeli sprawiedliwy jest Synem Bożym, Bóg ujmie się za nim i wyrwie go z rąk przeciwników. Dotknijmy go obelgą i katuszą, by poznać jego łagodność i doświadczyć jego cierpliwości. Zasądźmy go na śmierć haniebną, bo, jak mówił, będzie ocalony. Tak pomyśleli i pobłądzili, bo własna złość ich zaślepiła. Nie pojęli tajemnic Bożych, nie spodziewali się nagrody za prawość i nie docenili odpłaty dla dusz czystych. Oczywiście, że ten fragment z Księgi Mądrości zapowiada Jezusa Chrystusa. To On właśnie jest takim wyrzutem sumienia dla tych, którzy przekraczają prawo i ci, którzy widzą Jezusa Chrystusa, sami powołując się na to, że są sprawiedliwi, uczciwi, a takimi nie są, widząc Jezusa Chrystusa, źle o nim myślą i chcą go zabić. Oczywiście jest to zapowiedź tego konfliktu, który wynikł między tymi, którzy rządzili narodem izraelskim za czasach Jezusa, a nim samym. Gdzieś w tej zapowiedzi życia Jezusa jest także widoczne to, co później jest widoczne w Kościele. Wspominam tutaj świętego Ignacego Loyolę, który, pamiętacie, mówił, że on głosząc ćwiczenia duchowe, spotykał się ze sprzeciwem ludzi, nawet tych, którzy się powoływali na Boga, którzy się powoływali na teologię. I w momencie, kiedy przestał głosić, to ustało też prześladowanie go. I on mówi, źle robimy. Musimy działać w taki sposób, żeby był ten opór. I kiedy mamy tak zarysowaną panoramę człowieka sprawiedliwego, który jest odrzucany przez ludzi, którzy nie idą szczerze za Bogiem, popatrzmy na swoje serce i zobaczmy, czy w naszym sercu jest tak, że chcemy rzeczywiście całkowicie się z Chrystusem zjednoczyć i żyć tak jak On, niezależnie od sprzeciwu świata, czy też przeciwnie, są jakieś takie elementy, gdzie komuś zazdrościmy albo źle myślimy o kimś, kto wydaje nam się osobą pobożną, kto oddaje nam się osobą ufającą Panu Bogu.
I robiąc ten rachunek sumienia, całkowicie odrzućmy sprzeciw wobec świętych i sprawiedliwych ludzi, a szukajmy dróg całkowitego z nimi zjednoczenia, abyśmy jednoznacznie szli za Chrystusem i wspierali się wzajemnie jako ci, których życie należy do Boga, którzy liczą tylko na Jego miłosierdzie i z łaską Bożą osiągają zbawienie. Nie bowiem ocena innych, ale wierność Chrystusowi przynosi błogosławiony owoc naszego życia. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.